Brakować pamięci. Myślę, że to zwyczajnie coś innego, ale to nie chcę z tym gadać. Dobra, pójdźmy to po tą maczetę może. Nie muszę z nim gadać. Idźmy tu. Bezpieczne miejsce, bardzo się cieszę. Będziemy mogli zrobić później. A mimo wszystko chcę zobaczyć, o co chodzi z tą maczetą cudowną. O nie, przejdę tym tunelem? Wątpię. Nie, nie przejdę. Nie, nie, jest wcześnie rano, jest 7:57. No dobra. Muszę... Kurczę, nie mam wyboru, muszę pójść jakoś naokoło. Ja nie wbiegnę. A nie, wbiegłem, okej, świetnie. Nie, wszystko wydaje się w porządku. Nie wiem, dlaczego miałoby przestać nagrywać. Nie mam pojęcia.
Crane, jak daleko jesteś?
Nie wiem, jakoś w połowie drogi.
To dobrze. Chcę, żebyś odwiedził jedno miejsce.
Nie.
Po co?
Jeden z naszych patroli zniknął gdzieś w okolicy rynku.
Naprawdę. I
To chyba twój problem.
Od teraz to też twój problem. Dowiedz się, co z nimi, albo nie pokazuj się tutaj.
co za nędzarz, no. A, i tak muszę pójść zrobić to, okej. Zróbmy ten układ z Raisem. Dostaniemy poziom za wykonanie zadania ostatecznie. Dobrze, że przynajmniej siły spadki FPS-ów. Ja w tej chwili nie mam widoku na stream. Teraz. Czy naprawdę ktoś był na tyle tępy, żeby tam w jakimś supermarkecie włączyć wielki, głośny ten? Głośnik? Nie było mądre. Strony.
Okej, musimy sobie naprawić broń.
Odpierdol się i gin!
Dokładnie, zombiaku.
Czego ode mnie chcesz, do cholery?
Przeżyli? Bardzo dobrze.
Tylko to mamy. Weź, proszę.
Okej, świetnie. Troszkę gotówki. Zawsze dobrze. Bezpieczna strefa. Wydaje mi się, że tego chyba nie odnawiałem. Nie jestem tak 100% pewien. Ciekałem. Ja nie widziałem u siebie żadnej takiej różnicy. Aha, tak, to jest ta wieża. A, no, niepotrzebnie tam. Może to było coś z tym. Gdzie mowa? Przecież... O, ona była słaba. Przecież przed chwilą wyrwał się stąd jeden zombiak. O co chodziło? Okej, zawsze alkohol i kawa. Bierzenie aktywnej, bezpiecznej strefy, okej.
Chyba znalazłem twój patrol. Coś rozerwało tych ludzi na strzępy.
Przeszukaj ciała. Uważaj, by ich nie uszkodzić. Są warte więcej niż życia gnojków, którzy je nieśli.
Czemu on mnie atakuje?
Mam cię, chuju.
Okej, no coś takiego. Nie podoba mi się to, że we mnie strzelali.
Znalazłeś tę kopertę?
Jeszcze nie, poczekaj.
Noże do rzucania, jak miło. Blokowano bezpieczną strefę, jak miło. O, książeczka, dziennik bojowy. Okej. Się obudzi?
Ten. Mam wrażenie, boję się, że ktoś się obudzi. O, są kluczyki. Tył do auta? Tak, to jest auto tych ziomów, więc... Granaty samoróbki. Możemy wywalić może flary, nie potrzebujemy. Krótki no. Jeszcze. A, jeszcze ten wziąłem coś. Jest list. Siema Kamil, siema, siema.
Dobra, mamy ją.
Dobrze, przynieś mi tę kopertę jak najszybciej. Będziesz naszym bohaterem.
Okej. Czyli musimy dostać się na dach tego jednego budynku.
Hej, ty! Podejdź no tu! Jestem na antenie! Widzisz mnie? Jestem na górze! Musisz mi pomóc!
Nie muszę. Nic nie muszę. No, czy nie mogę w to wskoczyć? Okej. Jak oni by chcieli, żebym ja tu wlazł? A, z tej strony może. Nie przejdę, okej, muszę chyba naokoło. Tam to jest po prostu skakanie z stan. Zobaczymy. Wejdę. To raczej nie jest coś, co mogę dotknąć. Nie? A idzie mi dosyć dobrze, myślę. Tutaj co prawda więcej doświadczenia za parkour niż za walkę z wrogami. No ale dałoby się może ulepszenie umiejętności otwierania zamków. Byłoby dobre. A, kurczę, przytrzymał mnie nędzarz, no. O!
Okej. Nie podoba mi się, że to dwóch się stąd wybiło. Jak ja miałbym wejść niby na ten dach? Nie da się. O, zrzut. To dosyć blisko. Idę do niego. Biorę zrzut. Nie, zaraz zamieńmy petardy na koktajl Mołotowa. Nie to! Kurczę, zmarnowałem noża. Okej, mamy 2T. Nikt tego nie ukradnie. Haha! Jest dla ofiar. Okej, teraz mogę pójść z powrotem na tamto wziąć. No muszę chyba z lewej strony wejść na nie, nie? Nie to! Okej. O nie! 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 O nie. Kurczę, ten nędzarz cały czas mnie goni. No chodź tu. No chodź tu, nędzarko. Zabiję cię. Chodź tu. No, chodź tu. Okej. Okej, weźmy ten policyjny ziom. Ziom, okej, uratujmy go może.
Syn uważał się za niezniszczalny, ale on cuchnie. Myślisz, że się przemieni? Co?
Chodźcie tu. No, uciekajcie.
Nie chcę zdechnąć!
Okej. Zawsze coś. Dziar pogrodniczy? Coś się strzeliło do głowy. Porny nadziak. Nie, niech zostanie jak jest. Tędy nie wejdę, czyli jak już mogę wejść tamtą stroną. Na szczęście nie zwabiliśmy nic. Otwórzmy ten zamek. Chyba nie mamy... O! Okej. Musimy sobie otworzyć troszkę wytrychów zrobić. Pozytowy kij baseballowy. To ma... A, ha, ha, ha. Kogoś słyszałem? A nie, to nie są biegacze, okej. Nie ma bata, nie jestem w stanie wskoczyć tu na nic. Tak, teraz nie <laughs> ja nie będę teraz wyszukiwał. Jak się wspinać tutaj. A, okej. O, super. Ale... Bez sensu. Się wespnę. Ale co dalej? Tędy nie. Spróbujmy, nie, bo to musi być jakiś myk na to. Może być tak po prostu, że się nie da.
Okej. Jo, tędy. Ale chyba nie jestem w stanie po prostu tutaj doskoczyć. Nie! To z przodu budynku? Tu całkiem? A, jeżeli to tak. W dalszym ciągu nie mam pojęcia. Nic mi tu nic nie mówi. Coś jest. A, zwykła rura, nie. Tam jakbym wskoczył... No tak, jest ten wentylator czy klima. I co z nią? A to nie wskoczę. No i co miałbym z tym zrobić? A, okej. O, to teraz jeszcze z górki. Ej. Okej. Spoko, udało się. Super! Się otworzy? Pewnie nie. Nie, nie zdawałem sobie sprawy, że tam dałbym radę w ogóle jakkolwiek przeskoczyć. Z jednego do drugiego. Okej, papierosy i aerozol, zawsze coś. Cegła? Nie. Nic. To jest? Pasy domowe. Widzę w żadnym dziury. Teraz. Tu.
A, muszę po prostu to kopnąć ileś razy. Blech.
Cholera.
Nie wiem, co to jest, ale dobra. Może się otworzy. Musimy pokopać, tak? Mówisz.
Nie ma czasu do stracenia.
Ma czasu do stracenia. Damy radę. Ciekawe, że nie mógł po prostu rozwalić tej.
Co to do cholery było?
Niech mi nie pojawi, że zajączek się pojawi jakiś różowy. Zobaczymy, co tu jest. Zobaczymy.
Szlag by to.
Myślę się, że jeszcze z dwie kwestie dialogowe wykopał. Nie, jedną ręką nie odkręcę sobie nic.
Załatwione.
O, jest.
Niech to szlag.
Maczeta korka. Okej. Co to jest? Plany twórców gry. Alkohol i części metalowe. Okej. Lubią czytować, gdy grają we własne gry. Korek lubi wszystko kontrolować. <laughs> Robi to z pomocą tego narzędzia. Okej. 200 poręczności? O Boże. Ja się nie dziwię, że to jest najlepsza rzecz w grze. A jeszcze będę mógł to ulepszać? Tu jest napisane, że mogę. Mówi, że mogę, ale myślę, że mogę. Okej. Okej, już myślałem, że... Okej. Excalibura już mam, ale nie jest aż taki dobry, bo... Niestety, ale ten. Za dużo potrzebuję. Znaczy za mało użyć jest. Tamci sobie pobiegną. Zgadza.
Wydaje mi się, że Rais nie jest najpopularniejszą postacią w mieście.
Nie, ale to on jest gościem, którego wszyscy się boją. Stare powiedzenie mówi, o wiele bezpieczniej budzić strach niż miłość.
Machiavelli.
Zgadza się. Koleś był mądry.
<laughs> Machiavelli. Nie chcę wchodzić do budynku. Nie potrzebuję.
Hej. Jakbym szedł autostradą, byłoby lepiej. Okej, myślałem, że wskoczę z niego na tam. Na autobus, no ale nie dałem rady. Okej. O, to jest jakieś rzeczy, ale nie, jeszcze nie. Wydaje mi się, że ktoś tu tam jest, bo mi się pojawiło, że... Ale dużo jest wykorzystane, mam wrażenie, animacji na przykład z tego, z Dead Island, bo to Techland robi, tak? To Techland też robi Dead Island, o ile mi się dobrze wydaje. Tak podchodzę do zombiaka, on tak przygotowuje tą broń. Także o. A w każdym razie mi się wydaje, że to jest stan z Dead Island. Aha, jestem. Aha, mieli zamazaną, żeby nie spoilować.
Dobra, oto plany.
Doskonale. Można na tobie polegać bardziej niż na tych ochlejmordach. Rais na ciebie czeka. Może będziemy mieli jeszcze okazję współpracować.
Mam nadzieję, że nie.
<laughs> Starczyłem to.
Jeśli okażesz im współczucie, uznają je za słabość. Daj im palec, a wezmą całą rękę. Rozumiesz? Daję ci schronienie, daję ci chleb, kobiety, amunicję.
Okej.
A ty nie jesteś nawet w stanie wykonać prostego zadania.
O, o. To nie będą chcieli mnie zabić.
Powinienem wysłać was wszystkich do dziury. Ach, toż to nasz sługa wieży. Masz coś dla mnie, przyjacielu?
Owszem, mam. Twoja kolej na wywiązanie się z umowy. Dwie skrzynki antyzyny.
Nie sądzę. Ślepo oddany wieży. Zachowujesz się jak tchórz, Crane. Tchórz poddający się woli fałszywych bogów.
Można było się spodziewać tego po nim.
Przestrzegasz ich zasad równie bezmyślnie, jak przestrzegasz moich. Jak mały, posłuszny piesek.
Hej, mieliśmy umowę!
Ha, twoi ludzie potrzebują antyzyny. Teraz bardziej niż dotąd, zakładam. Lecz ktoś, kto trzyma się cudzych zasad, nie jest prawdziwym mężczyzną.
Masz. Tyle ode mnie dostaniesz.
Co za gnój, pół paczki mi dał.
Obiecałeś mi dwie skrzynki, to tylko 5 fiolek.
Jeśli chcesz więcej, mam propozycję. Atletka, Skorpion, Jade Aldemir jest w naszych szeregach. Przyprowadź ją tu. Jest tu arena. Tam ludzie walczą dla naszej zabawy. Chcę, żeby Skorpion walczyła dla nas. Jestem ciekaw, ile potrzeba, żeby osoba jej kalibru pękła.
Chętnie bym zabił Raisa.
Co? Ja... Nie! Zapomnij, nie zrobię tego!
Nie słyszę przekonania w twoim głosie, Crane. Nie podjąłeś jeszcze decyzji, to widać.
Okej.
Będziesz pieskiem i uratujesz mieszkańców wieży? Czy mężczyzną i wybawisz Jade? Idź pomyśl o tym.
Psychopata.
Przyjdź tu do mnie, jak wrócisz. Mam coś dla ciebie.
Alfis, kwatermistrz. Okej. Jakoś damy radę, no ale dobra.
Cholera.
Skontaktować się z GRE. Okej. Zrobimy to, jak będziemy potrzebowali, ale w tym miejscu myślę skończymy tego streama. Tutaj no jest już dużo później niż że, no bo chciałem dokończyć, żeby sensowną długość miał ten ostatni odcinek, który jest jakoś się zacinał. No ale wielkie dzięki wszystkim, którzy oglądali, no i co? Następny stream będzie w piątek o tej samej godzinie się zaczynał. 20:30. Na razie.